Hey, you, I don't like your girlfriend. No way, no way. I think you need a new one. Hey, you, I could be your girlfriend. Hey, you, I know that you like me. No way, no way. No, it's not a secret. Hey, you, I want to be your girlfriend. You're so fine, I want you.
Gotowe? Proszę sobie przyjść. O Boże, z tym partnerem to jest wszystko mi jedno. Zawsze. Proszę sobie przyjść, proszę sobie przyjść. No, masz świętą rację. Która idzie? No może ja pójdę. Dziękuję. Proszę. Dobra, dla mnie było... O, lód. Podasz to mi? No pewnie. Boże. Nic mu się nie stało. Boże, coś się rozlało. To twoje. Rozlanie się. Ej, wiecie, że niedługo mamy oddać referat z historii? Co ty, chyba nie żartujesz? Pewnie, że nie. To szybko zjem i lecę go lepiej robić. Dobra, to ja może też go pójdę robić. To ja też idę. Zaś, Boże, przepraszam, przepraszam. <laughs> No, ale ekstra by było. Dzwonek na lekcję. Chodźmy. Au! Uważaj. Sorry, Trix. Bez sensu. Ale co jest bez sensu? Wszystko. Kłamałaś się, że nie zrobiłaś referatu z historii? O Boże, teraz mi mówisz? Szybko to zrobię. Albo zwolnię się z lekcji, albo... Ha, już wiem. Jakiś niefajny pomysł.
Ej, po co jest ta nowa ławka za nami? Nie mam pojęcia. Taka mała. Boże. Sam jesteś mały. Dy, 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 dy. Witamy na historii. I mamy nową uczennicę. Au. No dokładnie uczennicę, bo jeszcze jedna ma być. Dobrze, możesz wchodzić. To jest Suzana, nasza nowa uczennica. Jeszcze była Genevieve. Kto wie, gdzie jest Genevieve? Suzana? Pewno się zgubiła gdzieś szukając klasy. Bo macie takie długie korytarze. No wiem, wiem. Pan woźny przesadził. Dobrze, usiądź tam w ostatniej ławce. Dobrze. Zaczynamy lekcję. Piszcie równo ze mną. Ej, co to za nowa uczennica? No, a to druga się zgubiła. Jak można się zgubić w drodze przez naszą szkołę? No, troszkę się można, bo wiesz, jakie są korytarze. Boże. Gdybyś to wiedziała. Chyba widzę, chyba tu chodzę, no nie? Nikt nie zaprzecza. Ej, co sugerujesz? Że zostanie moją dziewczyną? Zjeżdżaj. Ja się nie sugeruję. Patrzę jeszcze na tą jedną. A ta jedna to gdzie jest? Poszukamy jej po korytarzu. No dobra. Dobrze, przepisujcie. Nie wytrzymam tego, ja chcę już stąd wyjść! Co to było? Armata? Amelia. Haha, niezła. Amelia, wracaj do swojej ławki. Czy trzeba przynieść chyba... O Boże, chyba trzeba. To niezła uraza. A co, nie widać? Wracam.
A, byś mogła uważać. Dobrze, wracajmy do lekcji. Teraz czas na pytania. Kogo zapytać? Tylko nie to. Dzwonek? Nie! To niesprawiedliwe. To niesprawiedliwe. <laughs> Dlaczego? Powinniśmy się rozkoszować tymi pytaniami. Wyłazimy na przerwę! Au. Zuzanna, czy to ty? Emily! Jak dobrze, że cię widzę. No ej, mogę przedstawić ci całą szkołę. No dobra. A może najpierw kryjówkę dla dziewczyn przed chłopakami? No dobra, to chodźmy. Wchodzimy. A przy okazji, dlaczego to kryjówka? Nic nigdy nie skumają. Boże, ale wy macie tutaj długi korytarz. No, 3 kilometry, przyzwyczaj się. A to jest najlepsze, czyli nasze lustro chyba, no nie? No, chciałam ci właśnie o tym powiedzieć. Zastąpiłaś mnie słowami. No dobra, w rzeczy samej. Mam jeszcze pół szkoły, no to lepiej chodźmy. No dobra, ale lepiej się uczesać. No, chodźmy. Au. Tu masz grzebień. No dobra, ale nie, już nie chcę. No to chodźmy lepiej. O Boże, zasytuny. Widzę. Przepraszam. Co robimy, dziewczyny? Nie będziemy tu siedzieć tak bezkarnie. Masz świętą rację, trzeba coś zrobić. Zaczynamy! No nie! Boże, historia. Zrobiłaś już referat? Ja zrobiłam! Tak, zdążyłam zrobić.
No i gdzie są wszyscy? Jestem tutaj sama? Nie, ciekawie. Już ciekawiej. Dobra. Oddajemy referat z historii. O nie, zapomniałam dziennika. Pójdę po niego, ale będźcie spokojni, dobrze? Będziemy. Byliście spokojni, jak mogliście. Na trupy.